Cześć, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Słuchajcie, dla naszych nowych widzów na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, życiem poza siecią i tym wszystkim, co jest związane z takim troszkę innym podejściem do życia i staraniem się dojścia do sytuacji, w której jesteśmy w stanie żyć bez płacenia rachunków. Czyli kwintesencja off-gridu, gdzie każdy sam jest w stanie zaopatrzyć się w energię, którą zużywa. Dzisiaj zajmiemy się tematem, uważam, że bardzo takim mocno energetycznym. Porozmawiamy sobie chwilę o Turowie, o elektrowni w Bogatyni. Temat, przyznaję się Wam, który chodził mi już dosyć długo po głowie odnośnie tego, żeby choć przez chwilę zerknąć, przyjrzeć się temu, co tam się dzieje, ponieważ jest to wszystko to, co leży po drugiej stronie off-gridu i tej zielonej energii, tak? Czyli odnawialnych źródeł energii. Jeśli chodzi o kwestię tego tematu, niewątpliwie jest to temat bardzo, bardzo mocno złożony, ponieważ mówimy tutaj o ilości energii, która zaopatruje pomiędzy dwa przecinek trzy miliona gospodarstw w Polsce do trzech milionów, tak? Po trzy, ponad trzy miliony po otwarciu nowej inwestycji, która w tym roku w maju została oddana do użytku. I co się okazuje? P G E, który jest właścicielem Turowa, po zainwestowaniu czterech miliardów na modernizację i otworzenie nowego bloku, okazuje się, że już tam zaledwie po miesiącu, dwóch miesiącach musiał go zamknąć, ponieważ okazało się, że on nie jest dostosowany do węgla, który jest i, i z powodu tam zanieczyszczeń i tak dalej okazało się, że, że no musi ulec modernizacji. To też jest przykład na to, że przy tak dużej inwestycji, biorąc pod uwagę, że oni nie byli w stanie jak gdyby przewidzieć takich kwestii, to wydaje mi się, że temat <laughs> jest naprawdę bardzo, bardzo złożony i skomplikowany.
E, T S U E e, nałożyło na nasz kraj e, dzięki naszym sąsiadom Czechom, albo tudzież dzięki nam, z tego względu, że to e, na naszym terenie leży e, ta elektrownia, e, nałożyło na nas karę dziennie w wysokości pięciuset tysięcy euro. Jako urodzony optymista mogę powiedzieć, że Czesi wnioskowali o pięć milionów, w związku z tym można powiedzieć, że stanęło tutaj na pięciuset tysiącach euro dziennie kary za eksploatowanie kopalni i nakazano zamknięcie tej kopalni. No i teraz tak, biorąc pod uwagę, że my jako propagatorzy zielonej energii e, moglibyśmy powiedzieć, że e, należy ją zamknąć, koniec, kropka, no to oczywiście temat jest dużo bardziej złożony, bo pewnie ja sam osobiście, albo wy również też pewnie nie chcielibyście stać przy tym przełączniku, w którym można włączyć i wyłączyć kopalnię, mając za sobą trzy miliony gospodarstw domowych, które w chwili odłączenia, powiedzmy, że tak obrazowo nagle miałyby z dnia na dzień stracić tą energię. To jest przykład na to, że to, co robimy, czyli off-grid, jest tematem, który będzie się bardzo szybko i dynamicznie rozwijał, choćby nawet z tego powodu, czyli z powodu tego, o którym mówimy teraz, ponieważ w przypadku off-gridu głównie kładziemy nacisk na zaspokajanie tych mikroinstalacji, czyli tych takich najmniejszych gospodarstw domowych, które są w stanie w sposób taki off-gridowy zasilać się. Oczywiście e, temat jest dużo bardziej złożony, nie da się powiedzieć tylko, że tak, można, oczywiście i, i koniec, i na tym zakończyć. E, aczkolwiek przykłady mamy na to już u nas, na terenie naszego kraju, że jest możliwość za, za, zaspokajania tutaj tych gospodarstw domowych w tą energię elektryczną e, z pochodzenia. Tutaj mówimy o zielonej energii, czyli o odnawialnych źródłach energii. Jeśli mówimy o naszym głównym, przewodnim temacie dzisiejszego odcinka, czyli Turowie, to mamy siedemdziesiąt ponad lat funkcjonowania tej kopalni i nagle okazuje się, że coś, co było generowane przez wiele, wiele dziesięcioleci, czyli system napędzany węglem, czemu też się nie ma co dziwić z tego względu, że nasz kraj, można powiedzieć, że stoi węglem, tak żargonowo to ujmując, i z tego powodu też e, no, trudno, żebyśmy z tego nie korzystali, tak? Czyli z punktu widzenia takiego naszego, to niekorzystanie z tego byłoby też takie e, totalnie, no, można powiedzieć, że no niepoważne, tak? No bo jeżeli mamy jakieś zasoby, z których korzystaliśmy, korzystamy, no to w tym momencie odcięcie się tego, od tego jak gdyby źródła zasilania tak z dnia na dzień, no nie jest decyzją prostą ani łatwą.
Kolejna kwestia to e, jakie jest oddziaływanie na środowisko i między innymi tutaj akurat to jest e, głównym tematem i to jest główną kością niezgody pomiędzy naszym krajem, Polską, a mm, Czechami, ponieważ oni jak gdyby tutaj zarzucają nam, czyli tam znikająca woda, tak, czyli wody gruntowe, obniżenie poziomu wód gruntowych, tak, czyli kwestia zanieczyszczenia. Ja w materiale postaram się Wam tutaj też również dostarczyć takie obrazowe przykłady na to, jak, jak, jak wygląda kwestia czy zanieczyszczenia, jak wygląda kwestia związana z usytuowaniem w ogóle Bogatyni, bo być może niektórzy z Was nie wiedzą, chociaż myślę, że pewna większość z Was wie o tym, że to jest dokładnie ta część naszego kraju, która można powiedzieć, że takim klinem wchodzi pomiędzy Niemców i Czechów. Także w związku z tym z naszego punktu widzenia, gdybyśmy my mieli spojrzeć tylko i wyłącznie na nas, to jest to świetne miejsce na usytuowanie kopalni, z tego względu, że możemy zagospodarować teren, po pierwsze, w którym ten węgiel jest, ponieważ w przypadku węgla brunatnego transport tutaj jak gdyby jest w stanie no, wykończyć daną inwestycję, dlatego wszelkiego rodzaju elektrownie powstają zaraz tuż przy samej kopalni, tak? W przypadku Bogatyni miałem okazję jak gdyby osobiście na własne oczy oglądać, jak to wszystko wygląda. W przypadku kopalni odkrywkowych jedyne, z czym miałem możliwość, powiedzmy, że spotkać się czy, czy zobaczyć, to, to była kwestia P A K, Pątnów, Adamów, Konin i, i tam również mamy, mamy kopalnie odkrywkowe. Jeśli chodzi o kwestię P A K-u, czyli, czyli tutaj Pątnów, Adamów, Konin, to tu tego tematu nie będę rozwijał z tego względu, że tam temat, można powiedzieć, że on gdzieś tam jak gdyby już jest wprowadzony na te tory, które zasadniczo, no można powiedzieć, że gdzieś tam skłaniają się w stronę krok po kroku, gdzieś tam, no nie chcę mówić, że odchodzenia, no ale w sumie tak też można by było to nazwać. W przypadku Bogatyni i kwestii P G E i dużych nakładów finansowych na modernizację, no okazuje się, że ten plan nie zakładał zamykania tej kopalni, natomiast my otrzymaliśmy tutaj jasną informację odnośnie tego, że ta kopalnia ma zostać zamknięta. No i wiadomo, że w tym momencie teraz rozpocznie się tam proces, tak, na chwilę obecną jest nałożona kara dzienna naliczana, tak, no i ten proces tam będzie, będzie pewnie się ciągnął, jak znamy życie, to, to na pewno nie miesiącami, bardziej szło, będzie to szło w lata. Tym bardziej, że w przypadku tak dużych, ogromnych inwestycji Potrzebne jest to, żeby zabezpieczyć tą energię dla mieszkańców, dla tych przysłowiowych trzech milionów gospodarstw domowych, czyli należy znaleźć inne źródła po to, żeby to zapotrzebowanie pokryć. A kolejna kwestia jest taka, że też jest bardzo duża grupa osób, która w tej chwili korzysta finansowo z funkcjonowania tej kopalni, choćby nawet pracownicy, górnicy, mieszkańcy, okoliczne spółki, czyli to wszystko, co jest przyległe. Tak bardzo szybko, tylko i wyłącznie e, mówiąc tutaj o cyfrach, to mamy do czynienia z około pięcioma, e, pięcioma tysiącami osób, tak? No, czyli jeżeli byśmy mieli to jeszcze dodatkowo e, wzbogacić o liczbę mieszkańców, którzy gdzieś tam mieszkają w, w jednym gospodarstwie domowych e, z tymi pracownikami, którzy są powiązani z P G E i z Turowem, no to, no to możemy to przemnożyć razy dwa, trzy, cztery, tak? Także mówimy tutaj o pewnie dwudziestu tysiącach osób, które, które funkcjonują i żyją w bezpośrednim kontakcie tych funduszy, które docierają do nich z Turowa. Wypowiedź mieszkańców naszego kraju była taka, że tego typu kara, nie wiem, nie powinna być płacona, tak, że, że oni nie są za tym, żeby to płacić, tak, i, i to czterdzieści sześć procent społeczeństwa wypowiedziało się na nie, tak, bądź też na, na, na jak gdyby na kwestię związaną jak gdyby tutaj z, z taką ankietą, która była przeprowadzana odnośnie jak gdyby ustosunkowania się do tej całej sytuacji. No nie ma, nie ma też takiej możliwości, że powiemy nie, nie będziemy płacić, z tego względu, że mechanizmy związane z wpływem środków unijnych do naszego kraju no wyglądają w ten sposób, że, że to nie jest jak gdyby już od nas zależne. Jeśli kara jest nałożona, no to w tym momencie będą nam potrącane te pieniądze z różnego in, in, z innych jak gdyby tutaj źródeł z dotacji. W związku z tym e, jedyna sytuacja, w której no powiedzmy, że no nie będziemy to powiedzmy płacili, no to jest sytuacja taka, że nie będziemy otrzymywali żadnych dotacji, tak? W związku z tym, no to wtedy, jeżeli nie będziemy otrzymywali żadnych dotacji, to nie będzie z czego potrącić. Natomiast jak doskonale zdajemy sobie sprawę, to, to tak nie jest, nie będzie i będziemy po prostu tą kwotą codziennie obciążani, tak? Kolejna kwestia to są władze lokalne, tak? No, w momencie, kiedy mówimy tutaj o, o Bogatyni, to do ich budżetu wpływa około pięćdziesiąt milionów. W związku z tym tutaj władze Bogatyni również też nie będą zainteresowane tematem od zamknięcia po prostu, tak? Biorąc pod uwagę, że tak duże środki finansowe do ich budżetu z P G E i z Turowa wpływają. W związku z tym sytuacja ma jak gdyby bardzo, bardzo wiele różnych wątków, tak? Jak spisał się nasz rząd w kwestii negocjowania z Czechami, ponieważ te negocjacje, można powiedzieć, że trwają od pięciu lat i na chwilę obecną zostały przerwane, zerwane, tak? I, ale to też ma wpływ na to, co się dzieje w tej chwili, czyli kwestia wyborów e, u naszych sąsiadów. No i, no i pewnie, pewnie to też jak gdyby zdecydowało o przerwaniu kwestii całej tej tutaj dyskusji na ten temat i ne- negocjacji. No na pewno Czesi są w tej chwili w dosyć takiej, powiedzmy, że o tyle komfortowej sytuacji, no że skoro, e, skoro zgłosili problem, e, ten problem został e, rozstrzygnięty, można powiedzieć, że na stronę e, korzystnie dla Czechów, no to w tym momencie ta karta przetargowa dla nich no jest niewątpliwie e, bardzo dobra i dzięki temu też jak gdyby ich pozycja w kwestii negocjacji jest tutaj dużo, dużo lepsza niż, niż przed tym orzeczeniem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, T S U E. Jak dalej sprawa się potoczy? Hmm. Trudno powiedzieć. Jedno jest pewne, że za każdym razem, kiedy dwie strony wchodzą w taki otwarty spór i konflikt, to zasadniczo nawet jeśli jedna strona wygra, to i tak i tak w jakiś sposób przegrywa, tak? Ponieważ okazuje się, że jeśli uda im się ten spór wygrać, tak, no to w tym momencie my będziemy tą stroną tutaj przegraną, gdzie na chwilę obecną, no tak to wygląda, czyli te nasze całe negocjacje, można powiedzieć, że spełzły na niczym i mniej więcej efekt końcowy tego wszystkiego wygląda tak, że temat, yy, temat jakby wyjściowo już jest niekorzystny dla nas. Co dalej się będzie działo? No trudno powiedzieć, aczkolwiek myślę, że tutaj każdy z Was zdaje sobie sprawę z tego, że temat eksploatacji kopalni no, odkrywkowych, bo akurat tutaj o takich mówimy dzisiaj, no można powiedzieć, że, że ten temat będzie, będzie usypiany, tak? Będzie zamrażany i będzie krok po kroku będziemy przechodzili w stronę, w stronę odnawialnych źródeł energii. Oczywiście jak to wszystko będzie wyglądało, to trudno powiedzieć, tak? Wiecie, najłatwiej byłoby powiedzieć, no po prostu wyłączyć i tyle, sprawa załatwiona, tak? I nie wiem, tam zalać to wodą, tak? Biorąc pod uwagę, że wyrobisko ma trzysta pięćdziesiąt metrów głębokości, no to powiem Wam, że to naprawdę spory zbiornik wodny by z tego wyszedł. Nagle okazałoby się też, że ta woda, która by została tam wpompowana do środka, e, miałaby tam napłynąć w ogóle, to, to przecież to są jakieś tam kosmiczne w ogóle ilości, a kolejna kwestia, to przecież tak naprawdę ona też w bardzo dużym stopniu zanieczyszczyłaby też środowisko, tak, no ponieważ wiadomo, że to, to nie jest naturalny zbiornik wodny, gdzie, gdzie możemy go porównać od powiedzmy jakimś tutaj jeziorem, tak.
który jest zaizolowany najczęściej powiedzmy gliną i, i z tego powodu też ta woda nie uchodzi. Natomiast tutaj w tym przypadku e, jakby w ogóle wdawanie się w jakąkolwiek kwestię związaną z tym, jak zagospodarować ten teren, no jest bardzo trudne i ciężkie, ponieważ nawet kwestia utrzymania później tego wyrobiska w stanie takim, żeby ono nie zagrażało środowisku i tak dalej, będzie bardzo trudne, ciężkie i bardzo kosztowne. E, oczywiście, no, skoro, skoro P G E e, tutaj jak gdyby korzystało z tego, no to po ich stronie powinno być e, usunięcie i doprowadzenie tego wszystkiego do, nie wiem, pozycji wyjściowej, tylko to jest w ogóle jakaś abstrakcja. Przecież no jak, jak, jak to teraz mają nawieść tam ziemię, zasypać to, to jest w ogóle coś wręcz, nie chcę mówić, ale nie wiem, czy no wszystko jest wykonalne, tylko pytanie jest takie, jakim kosztem i co z tym dalej zrobić. To jest jeden wielki znak zapytania. E, bardzo, bardzo ciężki, trudny temat, wielowątkowy. Pewnie tyle, o ile osób tutaj widzów jest, każdy z Was ma tutaj swoją opinię. Myślę, że sytuacja, choć nie jest ani fajna, ani przyjemna, z całą pewnością tworzy nam klimat pod kwestię propagowania O Z E, pod kwestię propagowania off-gridu i z naszego punktu widzenia, choć oczywiście nie tego sobie też życzymy, żeby takimi kosztami i, i taką całą sytuacją, tutaj otoczką tego wszystkiego, powiedzmy, być propagowani, no to na pewno powiedzmy można by było powiedzieć, że to działa na naszą korzyść, natomiast cena, jaka, jaką przyjdzie za to wszystko zapłacić, no wiadomo, że jest tutaj e, ogromna, ale cena, która już można powiedzieć na chwilę obecną gdzieś tam w jakiś sposób jest płacona. E, oni e, no, będą działali w stronę tego, żeby, żeby generować, produkować tą energię, sprzedawać i, i generować zyski, no bo po to też e, są. Natomiast jeśli chodzi o kwestię związaną z tymi karami, no to te kary są nałożone na nasz rząd, po prostu na nasz kraj, tak, czyli na wszystkich gdzieś tam podatników. Jak to zostanie rozegrane, trudno powiedzieć. Eee, w przypadku różnego rodzaju ocen środowiskowych, które były tworzone przez kilka lat, z tego powodu, że też organizacje, które zajmowały się, powiedzmy, że, że takim nadzorowaniem tego procesu, cały czas wnosiły swoje tutaj wnioski odnośnie sprawdzenia, dokontrolowania i tak dalej. I w związku z tym ten proces trwał, trwał tyle lat, tak, bo to wszystko pięć lat trwało od momentu, kiedy można powiedzieć, że zaczęliśmy gdzieś tam jak gdyby rozmawiać z Czechami na ten temat. Natomiast wniosek jest z tego taki, że coś poszło nie tak i też warto byłoby się zastanowić nad tym, co poszło nie tak i kto jest temu winien, tak? No bo trzeba to też ustalić, kto doprowadził do takiej sytuacji, w której dzisiaj się e, gdzieś tam znajdujemy, a jednocześnie też w jakiś sposób no każdy u nas w kraju z tego powodu ponosi e, konsekwencje. Także, także to temat, myślę, że taki, taki bardzo, bardzo gorący i, i nośny i, i myślę, że e, wiele osób też w jakiś tam sposób żyje tym tematem i zastanawia się w ogóle co, jak i jak, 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 jak w ogóle sobie wyobrażają, co dalej z tym zrobić. Słuchajcie, z mojej strony to by było tyle. Eee, widzimy się pewnie na kolejnych odsłonach. Eee, dziękuję Wam za uwagę i do miłego. Trzymajcie się w takim razie. Na razie. Cześć.